Makówka to ma przynajmniej taki content bardziej emocjonalny. Makówka też częściej dodaje.
Podchodziłam do sprawy.
Tak.
Dlatego mówię, jeśli coś się wydarzy, coś się stanie, coś pójdzie nie tak, warto o tym porozmawiać i wyjaśnić pewne sprawy. Nie uczymy się na sukcesach innych.
Tato?
Ja uważam, że to, co żeśmy zrobili,
Uważamy, że
Osoby, które zadają to pytanie, powinny się tego wstydzić. Czy żałują Państwo adopcji?
no faktycznie, powiem Ci, że
<laughs> Co jest? <laughs> Czy żałują państwo adopcji? No faktycznie.
paść takie pytanie w stosunku do nas. To jest nasza sprawa, my to zrobiliśmy, my zaadoptowaliśmy dziecko i my do tego podchodzimy po swojemu. Uważamy, że, no przynajmniej ja tak uważam, ale Zygmunt się ze mną zgodzi, że dziecko to nie jest rzecz, że można oddać, bo się znudzi, albo wyrzucić, bo mi już niepotrzebne. No to takie podejście dziwne i, i, i dziwię się po prostu, że ktoś miał czelność zadać takie.
Znaczy okej, no sprawa wygląda tak, no bo ona faktycznie może być tak, że oni są trochę zmęczeni, jeżeli ona ciągle nagrywa wszystko, ale z drugiej strony ona już zaczyna się z tego utrzymywać, bo ona już ma sto tysięcy wyświetleń, robi odcinki co trzy dni, to ona już z AdSense może wejść na kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy powolutku, nie? Być może już weszła na taki pułap. Więc rodzice pewnie będą zadowoleni, że ona się już sama utrzymuje. Po pewnym czasie pewnie się będzie rozwijała, jeśli chodzi o to nagrywanie, będzie inwestowała. No czy jest męcząca? No być może tak, nie? Być może męczy tych rodziców, że ciągle ich nagrywa. Są częścią kontentu oni. Ale no, nie wiem. Odpowiedź ich jest troszkę dziwna.
zrobili, to dla nas jest wielka chwalba. A nie można
Wielka chwalba, co to znaczy? Ujma? Chwalba. Chwalba. Co to za słowo? Chwalba to inaczej pochwała, uznanie. Widzicie, nie znałem tak, tego chwalba. Że wielka pochwała dla nas, wielkie uznanie. Chwalba. Warto zapamiętać. Ja lubię nowych słów się uczyć. Chwalba.
tego dyskredytować czy coś.
Ale Zygmunt, w życiu tak różnie przecież jest.
No zgadza się.
Ludzie mają swoje dzieci, czasami mają potknięcia, czasami dzieci narobią głupot, bo takie jest prawo młodości, że nie uczymy się na sukcesach innych, tylko na swoich właśnie błędach.
<laughs> Dziwna odpowiedź. Czy żałują państwo adopcji?
I różne są sytuacje, ale nie ma takiego problemu, zawsze to powtarzam.
Znaczy...
Czy żałują Państwo ym, ad, y, adopcji? Nie ma takiego problemu, którego nie da się rozwiązać. <laughs>
Nie ma takiego problemu, żeby nie móc go rozwiązać.
O.
Pamiętasz, Ewa? Zawsze tak podchodziłam do sprawy, dlatego mówię, jeśli coś się wydarzy, coś się stanie, coś pójdzie nie tak, warto o tym porozmawiać i wyjaśnić pewne sprawy.
Tak.
I że nie ma tak.
Znaczy, ja się w ogóle zastanawiałam, czy niektóre pytania tu...
Na początku o tobie jest? Co, co wy gadacie? Naprawdę? Gdzieś jest coś o mnie? Nie wierzę. W Q and A z rodzicami? Na pewno nie. Naprawdę jest? Co wy kurwa gadacie? Bo ja, y, ja to pytanie tylko widziałem to o tym tym, bo mi wyskoczyło na TikToku i sobie chciałem obczaić.
Ojej, no.
Do, przy, przygotowałam się. Trzy, cztery.
Cześć, kochani.
Cześć kochani! Wy, witamy.
<laughs>
Witamy Was na Q and A. Będziemy odpowiadać na Wasze pytania, które zadawaliście nam na naszym Instagramie. Pierwsze pytanie to jest do mnie.
O!
Dlaczego...
O!
Ej Dusia, dlaczego zaśpiewałaś dzieciom piosenkę o aborcji Graszka? Yy, wiecie co?
To nie jest o mnie.
Ja jak śpiewałam tą piosenkę, to miałam chyba lat dwadzieścia jeden, dwadzieścia.
Chłopie, pierwsza sekunda?
Gotowi? Momencik, się tu zapnę, bo mnie tutaj Sylwuś będzie podrywał.
<laughs> Kurwa, nie wytrzymię. <laughs> Nie no, weź ten guziczek. No, jeden guziczek to nie zaszkodzi. Jeden guziczek to jeszcze nie jest ani wulgarnie, ani to też jest elegancko. Według mnie jeden guziczek to nie zaszkodziłoby, no ale jakby rozumiem, nie? Dobrze, przejdźmy do Q and A.
Zował może, ale to też ja nie znałam tej piosenki, tylko refren.
Ja pierdolę. Kurwa.
No właśnie i no to, to te głupio wyszło.
I tak głupio po prostu wyszło. No.
Ja uważam, że tam.
Ojej.
No była, ale ja na to nie zwróciłam też uwagi.
Tam nikt w ogóle, kochani, yy, nie wyciągał tych kwestii.
Ja też nie zwróciłam uwagi.
Myślę, że to teraz się tak po prostu gdzieś... Yy...
Może człowiek, gdyby te słowa przeanalizował, może, ale to też ja nie znałam tej piosenki, tylko refren.
No właśnie i no to, to te głupio wyszło.
<laughs> I tak głupio po prostu wyszło. No.
Ja uważam, że nie powinna być ta piosenka, yy, ale no, czasu nie cofnę, tak?
Zgadza się.
Yy, trzeba po prostu czasami... Yy...
No dobra, ale dzięki Gorczens.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Czy ona czasem nie robi tak, że ona, okej, może z tymi dziećmi to, to nie było celowe, ale ja mam wrażenie, że ona ce- czasem robi te celowe wpadki, bo wtedy ludzie to komentują. A na tym zdobywa też popularność, nie? Na tym, że coś na TikToku jest, a na TikToku wtedy ktoś wycina, jak coś jest jakaś kontrowersja. Cudowne ocieplanie wizerunku. Cokolwiek Ewa złego nie zrobi, to zawsze zasłoni się rodzicami. Filmikiem ze schroniska albo zabawą ze... Zmanipulowane treści na TikToku to są jedynie wycinki z twoich filmów. Daj już spokój z tym Sylwusiem, bo to jest żenujące. Cichaj tam. <laughs> Co to za wytłumaczenie, że miałeś dwadzieścia jeden lat? Dlaczego praktycznie wszystkie pytania dotyczyły hejtu? Ale jej cisną w tych komentarzach. O, dobra, są pytania. Czemu źle traktujesz tatę? Dlaczego udajesz, że masz przyjaciół? O! <laughs> Te dwa, obejrzyjmy.
<laughs> Czemu tak źle traktujesz tatę? Tak infantylnie, jakby był dzieckiem.
Ale kto to źle traktuje? Ty mnie źle traktujesz? Ja tego nigdy nie odczułem. Opieka ze strony twojej, mojej osoby, znając mój stan zdrowia,
Właśnie, okej, gdybym na przykład ja mógł to reżyserować, to ja bym jeszcze zrobił podkrętkę, nie? Że ojciec zaczyna mówić i nagle zaczyna gdzieś e, źle jeszcze raz i patrzy na jakąś kartkę i znowu zaczyna. Kto mnie trak- źle traktuje? Ty? Ja nigdy tego nie odczułem. Żeby, wiecie, ludzie się wkurwiali, a kurwa, dałaś rodzicom do... <laughs> Kazałaś im się nauczyć odpowiedzi i znowu sto TikToków. I to się tak kręci, nie?
to jest normalka.
<laughs>
A jeżeli ktoś to źle zrozumiał, odebrał, to nie moja wina.
Ojejku.
To tak wina tego człowieka, że nie dorósł do,
Do takiej sytuacji, nie?
do takich sytuacji.
Sytuacji, bo, bo może nie mają do czynienia.
Raczej ja... Właśnie, chciałam tu powiedzieć, bo ja nawet to poruszyłam na Instagramie u siebie w relacji, że po prostu dzieciaki, młodzież mają młodszych rodziców i pewnych sytuacji w życiu nie zaznały. A następne pytanie. Dlaczego udajesz, że masz przyjaciół?
Kurwa. <laughs> O Jezu, no niezręcznie. <laughs> Niezręcznie.
To, że nie pokazałam przyjaciół, z którymi byłam nad morzem, to, że się nie odbijali w, w szybie, to, że, mu, to, to, że nie było cienia tych osób, <laughs> nie oznacza, że byłam sama. No rodzice wiedzą
No właśnie, nie wszystkie osoby mają cień. Są też osoby przezroczyste.
poprawkę, dlatego że mm, ktoś napisał, że ciebie ktoś wyśmiewał na plaży. Nie było takiej sytuacji nawet, że mnie ktoś wyśmiewał na plaży, albo e, że ja też byłam w tej rezydencji i widziałam, że ona była sama. No. <laughs>
Ale powiem Ci tak, że nie każdy chce, żeby go pokazywać i trzeba to uszanować. I plus dla Ciebie, że te...
Że ja nie będę wam na siłę czegoś udowadniać kosztem moich przyjaciół.
Tak, tak.
Absolutnie.
Ale nie, no tutaj by miała proste, no pokazać, że w tym Gdańsku była i y, zablurować twarz, że po prostu tym przyjaciołom, patrzcie, siedzą ze mną przy stoliku, mamy wspólne zdjęcie, nie? Cokolwiek, kurde i elo. I już temat urwany.
Nie, tak nie będzie. Więc proszę tylko, żebyście to uszanowali, a robienie ze mnie no takiego pośmiewiska w sieci, że ja jest wam przykro, że ja mam coś z głową, że udaję, że komuś macham, że, yy, że byłam z kimś, to myślę, że to te osoby mają problem, nie ja, bo wy po prostu wymyślacie po to, żeby tworzyć jakieś tam zasięgi i robić ze mnie tą osobę infantylną. Kolejne pytanie. No co z tym Sylwkiem, no? Co z tym Sylwkiem? Kiedy będzie randka? Co o nim myślisz?
Z jakim Sylwkiem?
No już nie udawaj, że nie wiesz z jakim Sylwkiem.
No nie wiem, no.
A co ja mogę myśleć o Sylwestrze, jak ja go nie znam? Nie znam go, co mogę sądzić? No to nic nie mogę sądzić. Nigdy się nie poznaliśmy na żywo. To, że sobie on śmieszkuje, ja sobie śmieszkuję, to musicie też brać na to poprawkę i podchodzić do, z dystansem do tego, tak?
Oczywiście.
Yy, I tyle, no.
A nie to od razu fabuły jakieś.
Fabuły, tak.
Dobra, bo tutaj, czekajcie, makówka nitro, tutaj była jakaś klepsydra, widziałem, nawet oglądałem troszeczkę sobie.
Do mężczyzn. Zwłaszcza witam was serdecznie, moi drodzy. Wracamy z powrotem z tematem jedynej
Co się stało? Pies w stawie był?
niepowtarzalnej Makówki Music.
<laughs>
Tym razem w akompaniamencie nowej dramy z Sergiuszem Górskim, znanym w internecie jako Denitrozyniak. Co się stało? A właściwie to, co się dzieje ostatnio z tematem Makówki? Dlaczego jest na nią ogromny boom w internecie? Zapraszam, a ja wam wszystko wyjaśnię. Jak doskonale wiecie, o Ewie Makówce nagrałem łącznie cztery materiały. W niektórych z nich omawialiśmy dramy z nią związane. I pewnie zastanawiacie się, jak skończyła się zbiórka na walkę z hejtem. Otóż zbiórka została zablokowana przez stronę, za pośrednictwem której Ewa ją organizowała, z powodu braku odpowiedniej dokumentacji, faktury oraz zaświadczenia od psychologa bądź psychiatry.
Każdy pieniądz, który był wysłany, byłam za niego wdzięczna. Przecież ja nie ukradłam nikomu pieniędzy.
Oprócz tego tematy bardziej codzienne, które pojawiały się na jej kontencie, jak na przykład nagrywki z tatą. Podczas jednego z live'ów na pytanie o przyszłe transmisje, sam ojciec zasugerował, że jego udział przede wszystkim zależy od jego samopoczucia. Ewa jednak natychmiastowo skorygowała jego wypowiedź, stanowczo stwierdzając, tutaj cytat, będziesz się czuł dobrze. Po pewnym czasie pojawiły się również te poważniejsze.
Eee, czekajcie, bo tutaj ciekawy jestem. Na chwilę przerwę. Z Sandrą bym mógł robić, nie ma co.
Ja nawet bym na ciebie nie zwróciła uwagi jako kobieta. Nie powinnam w ogóle pozwolić na tą relację. Uczepiłeś się mnie, bo nikogo nie masz. Na te filmy bardzo często reagowały również bardzo popularne osoby, takie na przykład jak Dominik Boss,
A to taki film typu reportaż teraz oglądamy, z tego co widzę. No trzydzieści jeden minut to już, kurczę, ciężko jest rzeźbić, więc pewnie, pewnie większy research poleciał.
Denitrozyniak i zapraszam na seans.
No o co tu chodzi, stary? Kto to jest?
Ewa to młoda inf- Tuszol,
A, dobra, największa oszustka na polskim YouTubie to ktoś klepsydra. To. <laughs>
Multi, że jego
A ona jest jakaś chora? <laughs> Przepraszam, że tak mówię, ale chodzi mi o to, że nie, nie w zasadzie, że jakaś... Chodzi mi, czy ona jest jakaś ten, czy nie wiadomo.
czy na przykład Sylwester Wardęga.
Dobra, ale no godzą się na to, chcą, chcą jej pomagać w tych vlogach, nie?
Temu ostatniemu moje materiały za bardzo do gustu nie przypadły, do czego oczywiście ma pełne prawo. Sylwek stwierdził, że na podstawie screenów z części czwartej opublikowanej na moim kanale Ewa jest w skrócie dosyć niemiłą koleżanką, a reszta zarzutów to krótko mówiąc absurd i spoko. Tak jak mówię, nie mam problemu z podejściem samego Sylwestra. Dziwi mnie jedynie jego zwyczajna antypatia do mnie, gdyż pojawiłem się na jego streamie, zapytałem o zupełnie inny temat związany z Konopskim i z dramą związaną z Nervarienem. Ten natomiast kompletnie zignorował temat i powiedział, że tutaj nikt nikomu dramy nie będzie robić o kąpanie psa w jeziorze.
Tak, Klepsydra, jesteśmy bardziej... Ja pierdolę! <laughs> Jak gość się, kurde, spiął o to. Przecież ja tak odpowiadam widowni czasem. Ja Jezus Maryja. Ej, nie gniewaj się, Klepsydra, nie gniewaj się. Po prostu zaczęliśmy oglądać Konopa, o Nerwarinie było trochę dalej i ci tak odpowiedziałem humorystycznie, nie? <laughs> Ja pierdolę. Jakby przyszedł, nie wiem, ale się dowiem, to bym powiedział, że się nie będziemy za fiutki trzymać. No, normalne. To akurat było świeżo po oglądaniu tego twojego ym, materiału o makówki, o makówce z tym jeziorem. Natomiast wiesz, makówka docenia, jak się ją broni, więc ja ją bronię. <laughs> Ty mi nie będziesz dziewczyny wybierał. Spostrzegawczy niż ty i tak wiem, że tutaj nawet Konop dał komentarz i tak dalej, ale dziękuję, dziękuję. Potrafimy słuchać i oglądać ze zrozumieniem i nawet jak ktoś wpuszcza psa do jeziora, to nie robimy mu dramy.
O Szczerze mówiąc, byłem troszeczkę zdziwiony na tak agresywną odpowiedź Sylwka, zwłaszcza że jestem prywatnie ogromnym fanem jego materiałów i uważałem jego materiały za bardzo profesjonalne. Z mojej perspektywy nic w tym temacie się nie zmieniło. No cóż, widocznie muszę być Ewą Makówką, żeby zasłużyć na sympatię i uznanie Sylwestra Wardęgi, a niestety.
Wyluzuj, chłopie, <laughs> kurwa, wyluzuj. Naprawdę wyluzuj, to było bardziej humorystycznie, nie? Bo mieliśmy bekę, że zrobiłeś dramę po prostu o to, że jej pies wszedł do jeziora. No dalej uważam, że to było dosyć takie troszkę na siłę, nie? Robienie dramy, że pies wszedł do jeziora.
Bądź stety, nie jestem. Co za tym idzie, po pewnym czasie na Ewę nastąpił ogromny boom w internecie. Oczywiście, jest mnóstwo osób mówiących, że to moja zasługa i byłbym idiotą siedząc tutaj i mówiąc, że kompletnie nie przyczyniłem się w żadnym stopniu do rozpromowania Ewy Makówki. Materiały o niej zrobiły ponad dwa miliony wyświetleń. Sama Ewa zdecydowanie w pewnym sensie stała się bardziej kontrowersyjna. Nie uważam jednak, abym ja stał za największym boom wyświetleniowym na Ewę i chcę zaznaczyć o ten temat, zanim przejdziemy do głównego clue odcinka, ponieważ po moich odcinkach wyświetlenia Ewy stały w miejscu, subskrypcje Ewy rosły, ale rzeczywiście nie było to w jakimkolwiek zawrotnym tempie, tylko normalnym. Kiedy natomiast ludzie z TikToka zainteresowali się Makówką, ta uzyskała swoje prawdziwe pięć minut. Wyświetlenia z pułapu dziesięciu tysięcy na odcinek skoczyły do setek tysięcy. Subskrypcje wyskoczyły w kosmos, a Ewa może się teraz pochwalić na
Nie, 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 nie przesadzajmy. Według mnie ona już była pod pięćdziesiątką wtedy. Tak mi się kojarzy, jak zaczęliśmy ją oglądać, a my zaczęliśmy ją oglądać jakoś na samym początku tego boomu, to już podchodziła. I po prostu wyświetlenia poszły. Ale sobie to chyba nie aż tak drastycznie. Nie, dobra, ona w sierpniu zdobyła dwadzieścia cztery tysiące czterysta. O kurwa, ej, to ona naprawdę ma mocny prime.
Okej. Ej, to ja nie wiedziałem, że aż tak. Ona skoczyła prawie osiem razy, tak? osiem razy, no tak, tak. Ośmiokrotny, ośmiokrotne wzrosty ma. Ja pierdolę. I w subach tak samo, nie? W subach y, plus dwadzieścia cztery, czyli pięćdziesiąt procent zrobiła w samym sierpniu? Kurde, ale magów, makówka ma prime. Tak, to połowa subów. O z trzydziestu na pięć, znaczy to w sierpniu, a już trochę wrzesień trwa. Kurde.
naprawdę porządnymi zarobkami. Z dnia na dzień Ewa z nikogo
No ona w sumie te, teraz, y, jeżeli utrzyma to, co zdobyła w sierpniu, to będzie zarabiała. No bo okej, dwa i pół, ja nie wiedziałem, że ona aż dwa i pół wyciąga miliona miesięcznie. dwa i pół miliona, kalkulator, weźmy sobie. Nie wiem, jakie ma obłożenie reklam, ale weźmy sobie, że ma tak dwa i pół miliona, a ona ma e, trzydziestominutowe te vlogi chyba, nie? Około. To ja sobie porównam z innym kanałem, gdzie na przykład wrzucałem odcinek taki na przykład trzydziestominutowy i zobaczę zarobki tego trzydziestominutowego. No dobra, taki przypuśćmy trzydziestosześciominutowy. Ok, i on ma wyświetleń tyle. To teraz będzie tak, on ma... O kurwa. Kur, okej, okej. To makówka wydaje mi się, że w sierpniu mogła od trzydziestu wzwyż zarobić. Bo mi wychodzi tutaj na przykład, że według mojego przelicznika, że na przykład zarobiła pięćdziesiąt koła, ale no możliwe, że... Jakie ona ma te vlogi? trzydzieści, no tutaj dwadzieścia, no okej, no to nie, to ja obstawiam, że ona zarobiła tak od trzydziestu do trzydziestu pięciu. Też nie wiem jakie, za... ale ona ma też duże zaangażowanie chyba, nie, w tych vlogach. Ciekawe jaki ona ma watch time, bo to od watch time'u też dużo zależy, czy ktoś ogląda dwie minuty, czy dwadzieścia minut. No, ale ludzie gadali, że ona, że rentę rodzicom, a ona może już wyciągać, no dwadzieścia to na bank zarobiła w sierpniu, nie? To już by była durna, jakby nie zarobiła dwudziestu z AdSense. Ale też możliwe, że powyżej trzydziestu. Minus podatek, no faktury to ona akurat może pokazać księgowej, a nie tobie. Dobra, oglądamy dalej.
stała się tak naprawdę kimś na przestrzeni polskiego internetu. Jej TikToki robiły setki tysięcy wyświetleń, więc Ewa zaczęła bardzo mądrze tym dysponować. To najprawdopodobniej pierwszy raz na przestrzeni tych czterech części, gdzie powiedziałem
Nie jak trzydzieści tysięcy za dwadzieścia minut, no trzydzieści tysięcy za ten cały miesiąc, nie? Za ten sierpień. Ona tam dużo dodała chyba w sierpniu.
szczery komplement w kierunku Ewy, ale szczerze mówiąc jestem pod ogromnym wrażeniem, w jaki sposób dysponuje ona na ten moment swoją wielką sławą. Stara się ona nie robić aż tak wielu głupot. Czując swoje pięć minut, zaczęła szukać możliwości, żeby jeszcze bardziej się rozpromować. To właśnie dlatego powstawały takie TikToki jak ten z tatą.
Ej, zobaczcie, Klepsydra sugeruje, że ona mnie wykorzystuje, żeby się wybić, a że na przykład y, to nie jest prawdziwe uczucie. Jakby skąd to wiesz? Nie masz pewności, Klepsydra. Nie masz pewności. To może być prawdziwe uczucie.
Ewa również zmieniła taktykę. Kiedyś otwarcie krytykowała Sylwestra Wardęgę i wspierała Marcina Dubiela w batalii z nim, pisząc nawet takie komentarze pod sporem sądowym Marcina z Sylwkiem. Nigdy nie wolno oskarżać kogoś bez dowodów, bo to może wyrządzić ogromną krzywdę. Super Marcin, że mimo wszystko przetrwałeś i nie pozwoliłeś, by to cię złamało. Teraz jednak
Powiem więcej, ja nawet dostałem prywatną wiadomość wtedy od Ewy Makówki. I to znacznie ostrzejszą. Ale jakby... Niech miłość <laughs> zwycięży, nie?
Ewa zobaczyła, że na tym shipie z Wardęgą może sporo zyskać. Zwłaszcza że sam ship zyskał dosyć sporą popularność na samym TikToku.
Makówka w ogóle dzisiaj wrzucała, ale nie wiem, czy to nie zniknęło. Jak ona ma? Ona wrzuciła taką storkę, że tak jakbyśmy mieli dzieci.
Na jakąś wyprawę do lasu. O! Na przykład z moim Sylwusiem. Bo to taki człowiek z lasu, buty z lasu też są. Perfumy są, także wiecie.
A jakbym ją... Ciekawe, jak ona by się zachowywała na biwaku. Jakbym ją zabrał na biwak w lesie. Że na przykład yy, dwie noce w lesie trzeba spędzić. Czyli jeden dzień, później noc i cały dzień w lesie i dopiero na drugi ten. No ciekawe. Czy ona by się odnalazła, czy taka bardziej jest on e?
Rendezvous może być.
W dzień nagrywania przeze mnie tego materiału zaczepiła ona również Denitrozyniaka, najpierw reagując w ten sposób na post żurnalisty. Żurnalista to jest jakiś żart? Tak chętnie słuchałem twoich podcastów. Kogo ty zaprosiłeś? Następnie zareagowała ona również na starszy shot Nitro na jej temat, w którym, szczerze mówiąc, możemy śmiało powiedzieć, że trochę po niej pojechał.
No ktoś mi powie, że ona nie wygląda jak buchty. No w tu wygląda stary jak buchty. I, ile ona tu mogła mieć lat? Z szesnaście? Jakim cudem ona zdążyła już tyle zjeść w tym wieku? Potem ja i tak nie wierzę, że kurwa, że taka cysterna kurwa ledwo ponad godzinę kurwa jemnęła dziesięć kilometrów. Ja wiem, że jak ktoś biega, to biega w okolicach cztery, takie pięćdziesiąt minut to jest naprawdę spoko czas na dziesięć kilometrów. Ja ogólnie nie ufam brzydkim kobietom, ogólnie mam kurwa coś takiego, nie?
Tak samo jak
Pan Nitro.
twierdzi, że nie ma szacunku do brzydkich kobiet, a on, nie wiem, on to jest
Przepraszam, kto Brad Pitt?
Napisała również do Nitro w wiadomości prywatnej. Hej, słyszałam, że porównałeś mnie do cysterny, bo niby słabo biegam. Może zamiast rzucać żarty, sprawdzimy to na treningu. Proponuję wspólny bieg, normalny trening, bez spiny. Zobaczymy,
Dobra, ja mogę zorganizować <laughs> takie zawody. <laughs> Nitro kontra Makówka na dziesięć kilometrów bieg.
kto naprawdę ma formę, chociaż mam wrażenie, że i tak się nie podejmiesz, więc może po prostu zostaniemy przy gadaniu. Sergiusz odpisał. Musiałabyś zdefraudować ze sto dwadzieścia tysięcy na zbiórkę
Hubert, yy, witamy wśród wilków. Au.
Zdefraudować sto dwadzieścia tysięcy na zbiórkach i wydać u chirurga plastycznego, żebym chciał z tobą na miasto wyjść?
I wydać u chirurga plastycznego, żebym chciał z tobą na miasto wyjść. Wy atencji szukać gdzie indziej. Nie dość, że masz dziecko, to jeszcze nie masz ani odrobiny szacunku do kobiet. Zaproponowałam zwykły bieg, a ty wyjeżdżasz z tekstami o kradzieży i chirurgach. Ja nie jestem złodziejką, tylko normalną kobietą, która zaproponowała aktywność. Ty za to jesteś ojcem i zamiast pokazać choć odrobinę dojrzałości, wybrałeś bycie chamskim. Co? Aż tak przeraża cię myśl o wspólnym biegu, że musiałeś mnie obrazić? Za kogo ty się uważasz? Skoro sam zaczepiasz i obrażasz kobiety, to chyba ty desperacko szukasz atencji, nie ja. Poszukaj terapii, serio warto, nic tu po mnie. Na to również odpowiedział Sergiusz. Wysyłasz mi wiadomość prywatną i postujesz ją na I G Story. Zejdź na ziemię, ziemniaku. I chodź ciebie i te twoje machlojki. Obrzydzasz mnie. Nie pisz do mnie. Odpier... się i zapomnij. I nie wycieraj sobie mordy moim dzieckiem, bo gdyby tobą się opiekunowie zainteresowali, to być może nie byłabyś patentowaną oszustką internetową. See ya. Udostępniam, bo co to za różnica, skoro ty i tak się w ogóle nie zmieniłeś. Daj w końcu dowody, a nie powtarzasz te farmazony po innych. Co to za tekst rodem z podstawówki? Tacy ludzie jak ty nie powinni mieć dostępu do internetu. Trzeba pokazywać rodzicom, z kim ich dzieci mogą mieć do czynienia. I niektórzy z was pewnie zastanawiają się, kogo ja wesprę w tej wielkiej dramie i za kim się upowiem. Muszę być z wami szczery, o Ewie wiem więcej prywatnie niż o Sergiuszu, gdyż z Sergiuszem miałem okazję porozmawiać raz na podcaście, a raz przez momencik prywatnie. Poza tym, wydaje mi się, że jestem idealną osobą w tym konflikcie do oceny, ponieważ jestem bezstronny. Ewa mnie nie lubi, wow, kto by się spodziewał. Nitro też za mną nie przepada, bo nawet kiedy zostałem ogłoszony jako nowy komentator w Polsat Games, to z automatu powiedział, że powinni mnie wyrzucić. Co za tym idzie, myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że zarówno jedna strona za mną nie przepada, jak i druga strona za mną nie przepada, więc mogę się wypowiedzieć szczerze. I finalnie moja opinia jest taka, że niesamowitą hipokrytką trzeba być, żeby proponować komuś pójście na terapię, kiedy na przykład sama Ewa robi takie rzeczy na przykład jak te, o których opowiedział mi jej trener.
Mia- miałem taką, taki ciężki moment z Ewą. Ja tam działam charytatywnie, jak nie dla dzieci chorych na raka, to dla zwierząt. I u mnie na siłowni od półtora roku mieszka taki senior Lucky, który był źle traktowany przez dziesięć lat i no jego stan fizyczny no to jest właśnie konsekwencja tego, w jaki sposób on był traktowany przez ludzi. No to był dzień, wiesz co, kiedy ja byłem umówiony i dziewczyny, dziewczyny, które tam rządzą w tej fundacji, czyli moja narzeczona i moja trenerka druga, i one powiedziały, że no dają mi prawo zdecydować, czy ja go zawiozę i uśpię, bo to już był, to już był ten czas,
Ej, kurde, ja nie wiem, co bym zrobił, nie? Jakby na przykład mój pies był chory tak bardzo, że trzeba go uśpić. Ja pierdolę, ale ja bym się zapłakał. Jest jedyny, jedyny moment, kiedy ja zaczynam, y, mam łzy w oczach, to jak sobie y, oglądam na TikToku, jak ludzie chowają swoje psy. Bo wtedy sobie wyobrażam, że mnie to kiedyś czeka, nie? I mnie to tak, że to chyba będzie turbo ciężkie dla mnie, nie? Bo jednak z tym psem, no dużo się czasu spędza. No, jedenaście lat kończy teraz, w grudniu jakoś. To już na Haskiego to jest dużo. Ale biega, kurde, dalej ze mną.
Elegancko. Ale te takie właśnie TikToki mnie w chuj rozczulają, w sensie wzruszają. Nie wiem, czy rozczulają to jest dobre słowo.
żeby Lakiego pożegnać. I wiesz, ja go jak zwykle na rękach wyniosłem, bo to, to jest, wiesz, wielki labrador, prawda? Umęczyłem się na tych rękach, go wyniosłem, no bo wiesz, on, on robi pod siebie i kurwa, i wiesz co, i to było takie epicentrum, to wiesz, no, no przykra strasznie historia. I wyobraź sobie, że w tej całej z***nej historii zapierdala jakieś czerwone gówno i z daleka zaczęło to coś na mnie trąbić. Ja patrzę, stanąłem, wiesz, ręce rozłożyłem, bo, bo wiesz, no byłem, że tak powiem, brudny tym wszystkim, co z tym lakiem było związane. Ja patrzę, o co chodzi, bo to była jakieś, jakaś abstrakcja. I na końcu to coś tak w, w, na wprost mnie przejeżdża i wystawia mi środkowy palec. I dopiero mi zatrybiło w głowie, jak wiesz, skończyła na na mnie i wystawiła te swoje tłuste paluchy. Dopiero, dopiero poznałem, że to jest ona. No mówię, no będąc tak tym wszystkim i tak zgnieciony po prostu tą sytuacją z tym psem. Naprawdę, ja wtedy to, wiesz, no łzy w oczach i tak dalej. Wziąłem na ręce tego psa, <laughs> zaniosłem go na, na siłownię, zamknąłem, zamknąłem biuro, powiedziałem, że zaraz wracam, wsiadłem w samochód i powiedziałem, ja wiedziałem, w którą stronę ona jechała, mówię, tam dalej jedyne, gdzie ona może być, to pod Kauflandem. Od razu poznałem Fiata Pandę i wiesz, stanąłem za nim,
Ja pierdolę, nie? Jeszcze mógł inaczej tą historię, ale dobra.
zablokowałem ten samochód i czekam, mówię, mówię, nie, nie wytrzymam i wchodzę do Kauflandu. I wiesz co, w ostatniej chwili coś mnie ruszyło, mówię, człowieku, że mnie taka p***ana potrafiła tak wyprowadzić z równowagi i naprawdę w ostatniej chwili się wycofałem, mówię, ja ocknij się człowieku. Do jakiego etapu ta p*** mnie sprowadziła, że ja się tak zachowałem, no po
Dobra, ale co z psem? Bo już jechał coś z tym psem i...
prostu
No i widzicie, z jednej strony mamy Ewę, która proponuje Sergiuszowi pójść na terapię, z drugiej strony mamy Ewę, która swojemu byłemu trenerowi, któremu próbowała zniszczyć życie. Wszyscy o tym w internecie praktycznie wiedzą, ale teraz nagle będziemy to z jakiegoś powodu
Ja, ja o tym nie wiem, nie? Chętnie bym poznał tą historię, że trenerowi starała się zniszczyć życie. Bo ja się muszę przygotować też, jak spotkam się z, z, z makówką i jakie rzeczy pytać.
ignorować? Nie. Ta kobieta próbowała zniszczyć temu trenerowi życie. Następnie ten, kiedy szedł praktycznie z półmartwym psem, ta po prostu jedzie i pokazuje mu faka. Jeżeli chcemy mówić o jakimkolwiek braku szacunku do kobiet, to porozmawiajmy o braku szacunku do mężczyzn. Zwłaszcza, że ten trener tak naprawdę nic jej nie zrobił. Po prostu powiedział, jak ta sytuacja wyglądała i jak naprawdę było. Czy to oznacza, że wspieram Nitro w tym, co napisał? Absolutnie nie, ale przynajmniej po Nitro wiem, czego się spodziewać. Nitro pisał takie i inne rzeczy już od dawien dawna na Twitterze. Nawet z tego, co pamiętam, jego największa drama z nieuczesaną między innymi rozchodziła się o ankietę, którą przeprowadził on na temat tego, od ilu kilogramów zaczyna się kobieta. I to absolutnie nie oznacza, że ja w tym momencie wspieram Nitro. Po prostu po Nitro wiem, czego się spodziewać. A po Ewie absolutnie nie. Z jednej strony jawiła się ona jako największa wspierająca Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich. Mówiła, że chce, żeby to Rafał Trzaskowski został prezydentem, żeby nie był to Karol Nawrocki, bo taka Polska to najgorsza Polska, jaka będzie. Z drugiej strony w trakcie wspierania Rafała Trzaskowskiego i jednocześnie wspierania osób z mniejszością seksualną cisnęła swojego najbliższego przyjaciela, że on nie jest mężczyzną, mimo że tak naprawdę jest. Sorry, że nie ufam Ewie za to, co mówi, ale po prostu nie potrafię.
Podsumowując, z mojej perspektywy wygląda to tak, jakby Ewa po prostu najzwyczajniej w świecie znalazła sobie sposób na sukces. Zauważyła ona, że doszło do momentu, w którym naprawdę się wybiła. Nie ma ona już piętnastu tysięcy subskrypcji, tylko pięćdziesiąt tysięcy. Jej
A, ona trzyma w ogóle harmonogram, że nowy odcinek w czwartek i piątek, okej. Co to dzisiaj jest? Poniedziałek. W... A, wtorek już. To dzisiaj będzie nowy odcinek, ale to już nie będziemy czekać.
odcinki nie mają już po dziesięć tysięcy, tylko po setki tysięcy wyświetleń. Jak najbardziej można powiedzieć, że trend o niej przerodził się w coś prawdziwego. Doszło nawet do tego, że świat internetu nagrał o niej odcinek, który zdecydowanie może przynieść jej jeszcze większą sławę niż do tej pory. Mam tylko pewne wewnętrzne przeczucie, że Ewa może sobie najzwyczajniej w świecie z tą sławą nie poradzić. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. To nie miał być jakikolwiek odcinek, który miał być inny od reszty, jakaś piąta część na temat Ewy Makówki. Po prostu był to bardziej odcinek newsowy, podsumowujący to, co wydarzyło się w uniwersum Ewy. A wiem, że tego chcecie, bo za każdym razem, kiedy wspominam o odcinkach i pytam się was, co chcielibyście zobaczyć, odpowiedź zazwyczaj jest tylko jedna. Albo jest to szusz i szczerze mówiąc nie zagłębiłem się jeszcze w to uniwersum, więc nawet nie wiem do końca, o co chodzi, albo jest to makówka. Ostatnio nawet powiedziałem, że jeżeli poruszę jeszcze raz temat makówki, to prędzej strzelę sobie w głowę niż to zrobię. No cóż, jak widać, to zbyt wiele mi nie pozostało do zrobienia po tym materiale. Ale